Justyna Kostyra, dobry wieczór, zapraszam na sport. Puchar Polski dla Legii Warszawa. Po emocjonującym finale na PGE Narodowym stołeczni pokonali Pogoń Szczecin 4-3. Arina Sabalenka dołączyła do Coco Gauff w finale turnieju WTA 1000 w Madrycie. Liderka rankingu wygrała z Ukrainką Eliną Svitoliną w dwóch setach. Znamy już wszystkie drużyny, które zagrają w turnieju finałowym Ligi Mistrzów Piłkarzy Ręcznych. Rzutem na taśmę awans wywalczył SC Magdeburg. Jutro w Landshut ruszy nowy sezon Speedway Grand Prix. Przed szansą wyrównania rekordu wszechczasów stanie obrońca mistrzowskiego tytułu Bartosz Zmarzlik. A więcej informacji sportowych na eurosport.pl. Miłego wieczoru i do zobaczenia. Justyna Kostyra, dzień dobry, zapraszam na sport w TTV. Puchar Polski dla Legii Warszawa. Po emocjonującym finale na PGE Narodowym stołeczni pokonali Pogoń Szczecin 4-3. W szóstej minucie doliczonego czasu dla Pogoni trafił jeszcze Smoliński dla Legii. To jest już 21. Puchar Polski w historii. Arina Sabalenka dołączyła do Coco Gauff w finale turnieju WTA 1000 w Madrycie. Liderka rankingu wygrała z Ukrainką Eliną Svitoliną w dwóch setach. Znamy już wszystkie drużyny, które zagrają w turnieju finałowym Ligi Mistrzów Piłkarzy Ręcznych. Rzutem na taśmę awans wywalczył SC Magdeburg. Jutro w Landshut ruszy sezon Speedway Grand Prix. Przed szansą wyrównania rekordu wszechczasów stanie obrońca mistrzowskiego tytułu Bartosz Zmarzlik. A więcej informacji na eurosport.pl. Miłego wieczoru i do zobaczenia.
My lądujemy w Warszawie. Justyna Kostyra. Witaj. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Ale był odlot na PGE Narodowym.
Puchar Polski.
Tak jest, Puchar Polski dla Legii Warszawa po raz 21 w historii stołeczna drużyna zdobyła to trofeum. W wielkim finale pokonała Pogoń Szczecin 4-3, więc 7 piąte miejsce, chociaż jeszcze wszystko jest możliwe, a zacznie od pierwszej rundy kwalifikacji do Ligi Europy.
To my zmieniamy Warszawę na Madryt teraz.
Casper Ruud pojawił się za twoimi plecami. To jest tenisista, który ostatnio okazał troszeczkę niżej od wielkich szlemów, no i może zostać pierwszym Norwegiem, który wygra taki turniej od czasu, kiedy one powstały.
To jeszcze rozmowa o żużlu.
Tak, przyspieszamy tak ładnie tutaj. Ten żużel, tak lepiej w pierwszych rzędach nie siedzieć, jeśli chodzi o Speedway Grand Prix, bo tam jest nie dość, że głośno, to jeszcze właśnie ten jutro od godziny 18:30 w serwisie Max. Zapraszam do oglądania. Więcej informacji na eurosport.pl.
To mówiła Justyna, a to już jest Magda Adamowicz i zajmiemy się pogodą, a także tym, co się w niej teraz dość dynamicznie dzieje.
Dziękuję bardzo. Dobry wieczór.
Do zobaczenia. Dziękuję.
Dzięki, do zobaczenia.